Witam w kolejnym odcinku. Czas na deser, czyli będzie zebra. A składników, jakich użyjemy, to słuchajcie, jajka, mąka, olej, woda, proszek do pieczenia, kakao, cukier puder i cukier zwykły. Na początku, słuchajcie, proszę oddzielić białka od żółtek, czyli zaczynamy od białek. Oczywiście trochę czasu mi to zejdzie, czyli podbijamy białka na sztywną pianę. Słuchajcie, białka już praktycznie sztywne. I teraz po łyżce cukru dodajemy i podbijamy. O, mieszamy wszystko. Słuchajcie, teraz do tego żółtka. Kolejną czynność, którą powinniście wykonać, to pomieszać mąkę i proszek do pieczenia. Czyli tutaj również dodajemy sobie mąkę, proszek do pieczenia i stopniowo mieszamy. Słuchajcie, zapomniałem Wam powiedzieć, że w międzyczasie, jak dodajemy mąkę, mieszamy sobie wodę z olejem według proporcji, którą macie w przepisie. O, dodajemy. O, pięknie. Połowę ciasta przerzucamy i do tej połówki dodajemy kakao, również stopniowo. Słuchajcie, ciasto mamy gotowe. Posprzątam blat i pokażę, jak nałożyć ciasto do foremki. Stanowisko ogarnięte, czyli przekładamy. Słuchajcie, nakładamy po dwie łyżki. Czyli dwie łyżki białego, a nawet trzy. Kolejna łyżka. I robimy to, słuchajcie, na zmianę. Ok, ciasto gotowe. 180 stopni, 45 minut. Kochani, 45 minut minęło. Oczywiście ciasto już jest wystudzone, magia internetu. Następnie obsypujemy cukrem pudrem. Następnie otwieramy. Pokażę Wam, jak wygląda slice, czyli ciasto urosło. Hop. Proszę bardzo. A resztę przerzucamy na talerz. Słuchajcie, więcej przepisów znajdziecie na kanale YouTube Na Szlaku Smaku, także zapraszam Was serdecznie na kolejny odcinek. Do zobaczenia.